Kobiety w Europie, w Afryce, w Azji. Czy myślałeś kiedyś, żeby być z kobietą ciemnoskórą? Może z Angielką? Może z dziewczyną z Belgii? Może z Tajlandii? Może z Indonezji? Z Chinką? Z Japonką? Zapraszam cię na dzisiejszy odcinek. Kochani, dużo mężczyzn z Polski, czy powiedzmy z innego kraju, na przykład Stany Zjednoczone, już szukali, powiedzmy, kobiet w Afryce, kobiet w Tunezji, w Turcji, kobiet w Anglii. No i czy im się to udawało? Prawdopodobnież tak, ale nie zawsze. Jeśli chodzi o Afrykę, to słyszałem, że tam kobiety są łatwe. Nie chodzi tutaj o to, żebyś jej zapłacił i 20 minut czy godzina lub cała noc, ale łatwe w podrywie. Tak wiesz. Albo na stałe, albo na dłuższy czas. Jeśli miałbym możliwość, to tak, bym był z ciemnoskórą dziewczyną. Naprawdę. Bo coś mnie do nich ciągnie. Nie wiem co, ale lubię to. Kobiety w Tajlandii. No, trzeba tam uważać, ale przyznam się, naprawdę przyznam się do tego, że tam potrafią być naprawdę prześliczne kobiety. A czy istnieją kobiety, które nie patrzą na wygląd, tylko na to, jaki jesteś, jakie masz serce, na to, czy jesteś człowiekiem takim odpowiedzialnym, wartościowym? Nie wiem, ale mam nadzieję, że tak, bo wolę taką wartościową niż, wiesz, niż taką, która cię zdradzi, albo będzie oszukiwać, albo będzie jej odbijało, no nie? Więc no, te wartościowe są o wiele lepsze. Właśnie, niektórzy szukają w Afryce, aby posmakować, może w Tajlandii, aby posmakować przez godzinę, a niektórzy szukają tej jedynej. Różnie to bywa, kochani, różnie to bywa. Ale prawdziwa miłość czeka na prawdę i czeka na odważnych.
i wartościowych ludzi. Ale tak z czystego serca polecam wam szukać tej jedynej, bo bawić się, a potem zostać samemu. Mnóstwo jest kobiet, ale wiesz, gdzieś tam jest kobieta, która czeka na ciebie. A więc chłopie, bierz się do roboty i pamiętaj o tym, aby znaleźć tą jedyną. O tak, kobiety. Dzięki mordki za obejrzenie, subskrybujcie kanał.